Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku The Seven Days to Die na moim kanale. Dzisiaj mam mały projekcik do wykonania i chciałem się już wybrać na wyprawę, kiedy patrzę, że tu jest pusto. <laughs> Zniknął minibike. Ta, potem zerknąłem w konsolę i tu się pojawiła informacja, że minibike jakiś ma, zaliczył błąd i że w momencie, kiedy się logowałem do serwera i że, że, że jest gdzieś tam przepadł pod ziemią. Więc w akcie desperacji zacząłem ganiać w to i z powrotem znalazłem dużo części do minibike'a. Nikus mi jeszcze dał tutaj silnik i udało się praktycznie wszystko zebrać potrzebne, tylko musimy wykraftować minibike'a. Wiem, że ostatnio sporo pojawiło się nowych widzów, którzy też niekoniecznie grają w tą grę, a im się bardzo podoba, więc pomyślałem, że przy okazji może pokażę, jak to się robi, bo dawno w sumie tego nie robiliśmy. W pierwszej kolejności musicie się nauczyć receptury na robienie rączki oraz samego minibike'a. To jest, to są części, które są potrzebne, które trzeba samemu skraftować. I w pierwszej kolejności musimy zrobić rączkę i kierownicę. Rączka potrzebuje osobnego przepisu, kierownicę zyskujemy po przeczytaniu książki na minibike'a. Jak widzicie, tutaj są wszystkie części, które potrzebujemy. Po wykraftowaniu rączki możemy zrobić kierownicę. I potrzebujemy jeszcze zrobić siedzenie. Do siedzenia będę potrzebował więcej taśm klejących. To jeszcze szybko będę musiał się udać po brakujące części. Czy ja tutaj sięgnę? Nie sięgnę. To idziemy tędy. O, mam sporo taśm klejących. Mógłbym wyprodukować ich dużo więcej, bo tutaj tych kości to w tej grze naprawdę nie, nie brakuje. Po, o ile w Alfie trzynaście kości zawsze mi brakowało, to teraz tutaj jest ich strasznie, strasznie dużo i, i nie, nigdy mi nie brakuje tych kości. Widzicie, już mam potrzebne elementy. Do zrobienia minibike'a jeszcze potrzebujemy ramę. Ramę produkujemy w piecu z pomocą, z pomocą żelaza i gliny i potrzebne jest do tego kowadło. Także to jest jedyna rzecz, która, która robi tutaj różnicę. A pewnie chcecie wiedzieć, jaki projekt mam dzisiaj do zrobienia. Otóż wymyśliłem, że skoro jest tak duży problem z zapadającą się ziemią pod <laughs> naszymi nogami, wystarczy, że wam pokażę, o właśnie, pokażę wam ten detal. Mam nadzieję, że to, to będzie jeszcze widać, bo bardzo dużo dzisiaj czasu spędziłem w ciągu dnia na zasypywaniu podziemnych kopalni, które chłopaki tutaj wyprodukowali pod ziemią. Patrzcie, co się dzieje, widzicie? <laughs> To jest efekt tego, że pod nami musi być jakaś bardzo duża pieczara, która jest pusta w środku. O, wezmę, jeszcze raz to zademonstruję z pomocą tych bloków.
I ziemia nie jest w stanie, ziemia właściwie gra nie jest w stanie utrzymać tych bloków w tym miejscu i robi taki efekt. Dosyć komicznie to wygląda, ale problem jest bardzo poważny, bo w efekcie dochodzi do osunięć ziemi pod nami i wielu graczy bardzo narzeka, że gra im strasznie przycina i nawet na po obniżeniu ustawień na minimum. U mnie działa względnie płynnie, chociaż i tak nie ma rewelacji. czterdzieści cztery klatki na sekundę średnio przy takiej maszynie potężnej, jaką ja mam, to nie jest dużo. Tak więc no, gra wymaga jeszcze dopracowania i optymalizacji. Dobra. I bardzo dużo dzisiaj czasu poświęciłem na to, żeby zasypywać te, te podziemne kopalnie. I problem jest w tym, że strasznie, strasznie ciężko jest wydobywać w tej grze zasoby, kiedy trzeba gdzieś bardzo daleko się po nie wybierać, ale będzie to konieczne do przeprowadzenia. I znalazłem tutaj idealne miejsce do zrobienia czegoś takiego. Tu, gdzie jest ta, ta informacja, kopalnia, tu jest naturalne zapadlisko, wielka dziura, głęboka na chyba z piętnaście dwadzieścia kratek, która... <laughs> wielka dziura, gdzie pomyślałem, że można by umieścić nasze, nasz, nasz sprzęt i tam jest przy okazji miejsce też na kopalnię, bo właśnie o co chodzi. Otóż możemy wydobywać na bieżąco tam zasoby i pobierać je i od razu przetwarzać na miejscu. Nie musimy nigdzie daleko iść. I pomyślałem, że tam będzie najlepiej to zabezpieczyć. I o, widzę, że tu Radzu jeszcze jakieś propozycje ma. To zobaczymy, może on będzie w stanie coś lepszego zasugerować. Ale w pierwszej kolejności zmontujemy minibajka. I widzicie tutaj po otwarciu stawiamy sobie ramę na ziemi tak jak zwykły blok i możemy umieszczać części potrzebne do uruchomienia minibajka. Właśnie sobie uświadomiłem, że nie mam jeszcze kół. Będę musiał od kogoś chyba pożyczyć koła. <laughs> I zaraz wracamy. Trochę czasu mi zajęło znalezienie opon. Jak się okazuje, w tej grze, w tej najnowszej wersji w Alfie czternaście, opony teraz nie wypadają za każdym razem, gdy je niszczycie, bo do, w Alfie trzynaście wystarczyło podejść, zrobić bach i opony wskakiwały nam do plecaka. Teraz e, trzeba, szansa na to jest trzydzieści procent, czyli raz na trzy, na trzy razy takie uderzenie e, opony się podnosi. W pozostałych przypadkach ulegają one zniszczeniu. Także troszkę niefajnie ze strony autorów, że coś takiego zrobili. Trochę rozumiem dlaczego, ale no nie jest to miłe, że tak powiem, kiedy trzeba tak strasznie kombinować. Skonsultowałem z Radzu e, sposób zbudowania tej kopalni i rozwiązania tych forge'y, które planuję tam zbudować. Idea generalnie jest taka, że kopalnia ma być z dala od miasta, żeby w miarę możliwości nie przeszkadzała ona w miasteczku, żeby gracze, którzy <laughs> będą tam wydobywać surowce, nie, wpłyn- nie ściągali hord na miasto, tylko żeby je... Ojejku, jeszcze tego brakowało, no. <laughs> Żeby nie ściągali hord na miasto, tylko żeby ściągali je do siebie, czyli do, do kopalni. I pierwotnie planowałem zbudować... O, to tutaj jest. Pierwotnie planowałem zbudować tą kopalnię w tym miejscu. O, tam na dnie postawić chciałem te forge. A tu zbudować mur, który miałby to chronić, ale z drugiej strony to byłby problem, ponieważ zombie by spadały na dół i by wszystko niszczyły, jakby im się udało przedostać przez mur. Zwłaszcza jeśli jakiś gracz na przykład chciałby tam zrobić A F K, czyli Away from Computer, na dłuższy czas. Powiedzmy na przykład na, na dwie godziny i odchodzi od komputera w nadziei, że jest zupełnie bezpiecznie, a tu się okazuje, że wcale, auć, wcale tak nie jest. <laughs> Tak więc pomysł jest taki, że zrobimy tutaj wejście, coś w tym stylu. Schody sobie przygotowałem nawet, zobaczcie. O. I tak. I takie schodki zrobimy na sam dół. Myślę, że w trakcie eksplo- eksploatacji tej kopalni będziemy ten rów tutaj powiększać. Może nawet do samego bedrocka dojdziemy i będzie się takimi kręconymi schodami schodziło. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, bo tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak dużo tego materiału, tego surowca tutaj będzie. Okej, to jest w ten sposób. Tak. Tak. Tak i tak. E, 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 coś jest nie tak. Źle się obróciło. Dlaczego tak to się obraca? E, no, no, jeszcze trochę. No, ostatni, oczywiście, ostatni. Zawsze jest ostatni, kurczę. <laughs> Tak, a teraz pierwszy był. Dobra, to zrobimy to w ten sposób. I tutaj tak, tak, tak i ojej, niedobrze. E, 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 czyli w ten sposób, w odwrotnej kolejności. Będzie trzeba to wszystko ładnie wyrównać z czasem oczywiście. Jeśli ktoś chce pomóc, to zapraszam. <laughs> Przyda się wszelka pomoc. O, tutaj. Pyk. Taka publiczna kopalnia pozwoli troszkę zaoszczędzić też F P S-ów graczom o słabszych komputerach, którzy bardzo narzekają na to, że w mieście już właściwie się nie da grać. Marcin na przykład Racu skarży się, że u niego dziesięć F P S-ów jest na komputerze. Co jest ciekawe, bo u mnie na laptopie jest piętnaście i w sumie da się grać, <laughs> ale to jest kwestia widocznie jeszcze komputera. Dobra, i doszliśmy z Marcinem do wniosku, że najlepszym rozwiązaniem będzie zbudować platformę, która będzie podtrzymywała te, e, taką e, tą, tą całą konstrukcję, w której gracz będzie mógł się A F K-ować, <laughs> A F K-ować. I ta platforma powinna stać na względnie równym gruncie, gdzieś niedaleko tej kopalni, na przykład tutaj. I teraz tak, musimy wymierzyć odległość. Ojejku, to nie było dobre rozwiązanie. No, trudno się mówi. Lecimy dalej. Tak, czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Myślę, że dziewięć na dziewięć bloków będzie całkowicie wystarczające. E, oczywiście to, co tutaj teraz robię, to jest tylko, powiedzmy, podstawa. Na tym będą stały nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i jest osiem. Dobrze? Tak. Ok, i to samo z tej strony, nie? Czyli lecimy tu. E, e, za daleko. I, i, i chyba, chyba, no, to. Tak, to jest to. I żeby to zabezpieczyć dodatkowo, wkopię się w ziemię i, i postawię to na samym betonie. O nie, to nie był dobry pomysł. Ała. <laughs> Okej. A zapomniałem, że tutaj jest jeszcze ten problem. To nie ma, nie stanowi nam takiego, takiej dużej trudności. Dobra, nie ma, nie ma sensu tracić czasu. Ja to wszystko przygotuję i zaraz wracam. Pierwsza część planu jest zrobiona, jak widzicie. <laughs> Tutaj będzie podstawa naszej wieży. Podejrzewam, że już w tym momencie bardzo dużo się pojawia komentarzy pod tym odcinkiem, w tym momencie oglądania, że źle robię, budując platformę, zamiast budować to na przykład głęboko pod ziemią. Powiem szczerze, nie wiem, które rozwiązanie jest lepsze, bo jeszcze nie miałem okazji testować. Zawsze będzie można przecież przestawić forge i zrobić je głęboko pod ziemią, a to zostawić na pastwę losu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Bardzo ciekaw jestem, bo aktualnie jest to dla mnie rzecz zupełnie nieznana. Nigdy czegoś takiego wcześniej nie budowałem.
Więc chciałbym po prostu sam zrobić test i przekonać się, jakie rozwiązanie lepiej się sprawdzi. Przypuszczam, że to podziemne może być na dłuższą metę lepsze, szczególnie jeśli na przykład będziemy mieli do czynienia z dużymi hordami, ale wszystko zależy od tego tak naprawdę, jak wy-, wypadną mi moje testy. Zwa-, zwłaszcza, że to raczej nie będzie miejsce stworzone z myślą o y, przebywaniu tutaj przez całą dobę gry. Raczej chodzi o to, żeby y, wrzucić tutaj do forge'y na przykład kamienie i sobie gdzieś pójść i wrócić, jak już się zrobią. Albo wrzucić do forge'y kamienie i pójść do kopalni wydobywać surowce, tam jest ta kopalnia, <laughs> i się nie przejmować tym, co tutaj się dzieje. Dobra, jak dużo ich tutaj jest? Raz, ojejku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jeszcze zróbmy ze dwa. Tak, żeby było to na wysokości dziesięciu, może jedenastu, bo jeszcze musimy kolce wziąć pod uwagę. Dobra, i tutaj. Zrobimy taki filar podtrzymujący. I, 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 i trzeba by teraz jakoś zejść na dół. Bez łamania sobie nogi. <laughs> Dobra, jak zwykle nie jestem w stanie niczego zbudować bez łamania nogi naszego bohatera. Ta, tak to już bywa w tej grze. Na szczęście nie złamałem nogi, tylko zwichnąłem. Dobra, muszę zbudować teraz te filary. Ojejku, wysokie to będzie. Ale musi być to wysokie. Czemu to wszystko tutaj wybetonowałem? Znaczy wycobblestone'owałem, czyli wybrukowałem, o, w tym przypadku. E, otóż idea jest taka, żeby tutaj w tym miejscu zrobić kolce, które będą stały dokładnie nad, pod tą, pod tą platformą. Dzięki temu trupy, które tutaj się zaplączą, po prostu będą włazić w te kolce i niewiele z nich zostanie. O, idealnie. Zastanawiam mnie tylko, czy ta platforma nie jest zbyt, zbyt duża. To znaczy, jeśli... Czy nie potrzeba by było jeszcze, nie byłoby sensu zrobić jeszcze jednego filaru w samym środku. Chyba to ma sens. Tak mi się coś wydaje. Zobaczymy to w praktyce. Nie zdziwię się, jeśli to wszystko wybuduję, a potem się okaże, że, że brakuje jednego filaru i, i się wszystko zawali. Bo tak wielokrotnie było. Dobra, biorę się do roboty dalej. Nie ma co gadać. <laughs> Trzeba robić.
No i platforma właściwie gotowa. <laughs> Składa się ona z takiego, z takich podpór. Na dole są kolce oczywiście. Dodatkowo jeszcze dookoła tych kolców wrzucę ze trzy rzędy takich kolców, żeby mieć pewność, że cokolwiek tam wlezie na dół długo nie pochodzi. Idea jest taka, jak już wspominałem, że w momencie, kiedy coś stamtąd wydobędziemy, możemy sobie tutaj wrzucić do forge'a i wrócić tam do pracy do wydobycia, żeby się już topiło nam. Tak więc tutaj będzie dużo forge'ów. <laughs> O, idealnie, patrzcie, siedem akurat. Całość oczywiście otoczę jeszcze bar- e, kratownicami takimi, żeby mieć pewność, że cokolwiek, właściwie nawet nie całość, wystarczy, że tutaj na rogach coś takiego pozakładam. Tylko, czy mogę się zbliżyć bez zabicia swojej postaci? Chyba niekoniecznie. Dobra, to za chwilę się tym zajmę. Tutaj wstawimy sobie jednego workbencha. W sumie zmieszczą się dwa i betoniarka, bo jeszcze musi być miejsce na ogniska oczywiście. Miałem tylko sprzętu na zrobienie jednego workbencha, tak samo nie mam na razie silnika, żeby zrobić dodatkowe betoniarki. Chodzi o to, że generalnie to będzie miejsce, gdzie będzie bardzo dużo generowało, które będzie generowało ogromnych ilości ciepła. Ciepło w tej grze, czyli chodzi o ten mechanizm, który informuje, że tu jest duża aktywność gracza. Gracz dużo robi w tym miejscu, więc robi się ciepło, czyli gra y, tworzy taką mapę ciepła, w której całą tą aktywność nakłada na siebie, aż w pewnym momencie, gdy zostaje przekroczona pewna temperatura, czyli ta aktywność gracza jest bardzo duża, wtedy, wtedy ta, to ciepło jest, wywołuje hordę i przychodzi sobie horda, która idzie tak naprawdę na pozycję gracza. Ona, ta horda nie idzie w jakiś konkretny punkt, na przykład na głębokości, czyli jeśli na przykład rozstawilibyśmy coś takiego głęboko pod ziemią, to i tak ta horda by sobie poszła. I tak jak zaobserwowałem w ostatnich odcinkach poprzedniej serii Seven Daysa, którą nagrywaliśmy jeszcze parę tygodni temu, ta horda zatrzymuje się w miejscu, w którym gracz niby to miał być. Czyli jeśli ja schowałem się głęboko pod ziemią, wtedy nie wiem, czy pamiętacie w bunkrze, to był chyba trzydziesty drugi odcinek albo trzydziesty pierwszy, to horda sobie poszła, nie przeszła sobie dalej, tylko pierwsze zombiaki tej hordy Stały sobie i czekały, aż coś się stanie. Dosłownie nade mną stały, oczywiście ja byłem wiele, wiele bloków pod ziemią, a zombiaki sobie stały i patrzyły, rozglądały się, szukały mnie. Jak tylko zacząłem do nich strzelać, natychmiast zaczęły się spawnować nowe zombiaki, mimo że już było dawno po dniu hordy i teoretycznie nowe zombiaki już tej hordy nie powinny wiedzieć, że ona jest. A i tak mimo wszystko przyszły i, i zaczęły atakować. Więc wygląda na to, że to nie ma znaczenia tak naprawdę, czy gdzie się znajdujemy, czy głęboko pod ziemią, czy nad. I tak horda przyjdzie. I tak będzie ona atakować i próbować się dostać. Na razie to tak układam tutaj, bo mam bardzo niebezpieczne zajęcie. Jak widzicie, tu na dole są kolce i wolę nie spaść. A dodatkowo mam złamaną nogę, bo oczywiście ja nie jestem w stanie robić robót na wysokości bez <laughs> uszkodzenia mojego bohatera. Więc muszę bardzo tutaj uważać na te rzeczy. Pomyślałem, że górne piętro nie musi być jakoś szczególnie dobrze zabezpieczone, ponieważ zombiaki jak będą atakować na przykład policjanci, to oni będą trafiać przede wszystkim w ten beton tutaj, w ten żelbeton. Także na przykład to piętro może być zabezpieczone zwykłym cobblestone'em, tutaj to nie będzie miało takiego znaczenia. Tylko już sam cobblestone mi się skończył i będę musiał wyprodukować troszkę więcej. Ale ramki mi zostały w dużych ilościach, także te, tymi ramkami chociaż zaznaczę punkt, w którym to wszystko się będzie działo. Tutaj oczywiście będzie trzeba wstawić drzwi. Chyba nawet mogę jakieś zrobić w tej chwili. Metalowe drzwi. O, w sam raz. Tak. I w ten sposób sobie zabezpieczymy to miejsce. Oczywiście to miejsce będzie w pełni publiczne, także każdy gracz może tutaj przyjść, coś zrobić, więc jeśli coś robicie, to pamiętajcie, żeby zabierać ze sobą swoje rzeczy, bo może się zdarzyć sytuacja, że ktoś przyjdzie, wrzuci swoje, nie zauważy, że ktoś zostawił coś i, <laughs> i, będzie, i będzie na przykład sytuacja, że stracicie trochę jakichś materiałów, bo może się okazać, że komuś czegoś, ktoś komuś coś przez przypadek podebrał, bo trudno będzie wtedy odmierzyć, co czyje było w jakich ilościach, nie? Dobra, tutaj są dwie. Zrobimy eleganckie okna, nie? Okej. Dobra, ja tutaj jeszcze chwilę popracuję. Nie wiem, czy zdążę jeszcze dzisiaj to tym cobblestone'em ładnie wypełnić. Zobaczymy. Pewnie niekoniecznie, bo, bo już mam mało czasu. O kurczę. <laughs> O, idealnie. O, to i efekt końcowy. <laughs> Tutaj będą stały ogniska, tylko skończyły mi się już kamienie w ostatniej chwili i już nie miałem, nie było sensu lecieć. Zrobiłem taki bardzo prosty daszek. O. Bardzo, bardzo prosty w swojej konstrukcji. Chodzi o to, żeby po prostu dało się wejść i żeby chroniło co nieco od góry. O, tu się strzelają coś.
Yy, Okej, dobra, chyba jest bezpiecznie. Zrobiłem tutaj betonowe, bo akurat tyle betonu mi wystarczyło, będę musiał potem to wszystko wzmocnić. Pomysł mam też taki, żeby tutaj ten metalową, metalową obudowę puścić dookoła, ale będę musiał wytopić więcej metalu, bo po prostu już nie mam tyle stali przy sobie, żeby móc to zrobić. Dodatkowo złamałem nogę i mój, mój bohater jest taki mało skoczny teraz. Nie, nie najlepiej sobie z tym radzi. W każdym razie miejsce jest już gotowe do używania. Można w tym momencie już tutaj <laughs> przetapiać ogromne ilości materiału, produkować, wypalać i wszystkie inne rzeczy robić. Tutaj tymczasowe skrzynie, pootwieram je, żeby można było sobie z nich skorzystać. O. Choć tak naprawdę podejrzewam, że jak mnie pamięć nie myli, jeśli one są w ten sposób otwarte, to da się je potem zamknąć przez kogoś innego. To po prostu zrobię coś takiego i rozwiązuję to wszelki problem. Od tego momentu nie można już ani otworzyć, nie mo- można tylko otworzyć, nie można już zamknąć tych skrzyń. Także jest już bezpiecznie. Dziwnie mi przycina gra. Ciekawe dlaczego. Pokażę wam jeszcze z zewnątrz, jak to wygląda. Tutaj można by te bloki pozabierać. W sumie one są dookoła, ale najważniejsze jest, żeby te usunąć. Teraz jest już w pełni zabezpieczony obiekt. Nie da się do niego włamać, przynajmniej z punktu widzenia zombiaka. Mam nadzieję, że z punktu widzenia ludzi będzie podobnie, że będą oni bezpieczni. <laughs> Wygląda to trochę tak jakby, patrzcie, tu jest buzia, dwoje oczu, a to jest rączka pokazująca am, że ja chcę jeść. <laughs> Zrobię screenshot, bo wygląda to super po prostu. <laughs> F sześć można schować, F siedem raczej można schować i pokazać interfejs gry. Jeśli ktoś chciałby sobie fajny screenshot zrobić, to to jest to najlepszy przycisk. Jak widzicie, w całości nogi zrobione są ze stali, po to, żeby było to w pełni bezpieczne. Myślałem, żeby zrobić więcej tych filarów, ale ostatecznie zdecydowałem, że aż, aż tak dużo nie potrzeba i dlatego jest tutaj jeden dodatkowy, który w zasadzie nie jest niezbędny. I zastanawiam się, no usunę, usuwać go już nie ma sensu, może dla równowagi dodam pozostałe, ale jeszcze, jeszcze będę musiał nad tym pomyśleć, pomedytować. <laughs> W każdym razie przetapialnia jest już gotowa. Można teraz w tym momencie z dużą wydajnością przerabiać ogromne ilości materiału, jeśli ktoś będzie potrzebował. Dobra, wracam do domu, bo sporo się ostatnio działo. Ta noc była dosyć niebezpieczna, chłopaki wiem, że się tam bronili, ale jakoś się udało przetrwać. Tak, zakon już ostatecznie porzucił kościół, bo się okazało, że pod, pod kościołem przekopali ogromne tunele i to spowodowało, że się teraz im cały kościół wali. Dodatkowo bez informacji do administracji miasta <laughs> powstała tutaj nowa dzielnica. Nie wiem, kto to buduje, nikt mi nie zgłaszał, że coś robi. <laughs> Fajnie, miasto się rozwija, to jest najważniejsze, że coś się dzieje. Bardzo, bardzo mi się to podoba, że, że tutaj cały czas jakaś, jakaś aktywność jest. Zobaczcie, tutaj Ta, Tarion się buduje. Wiem, że ma problem z dachem, który mu się cały czas zawala. Tutaj Marcins buduje swoją rezydencję, swój zameczek, jeśli można to tak nazwać. Zobaczmy, może akurat otwarte jest, może tutaj obejrzymy. Powiem wam, że to wygląda trochę jak taki zamko-kościół <laughs> od środka. <laughs> Fajny efekt to daje. Dobra. Okej. Wskakujemy na to. Tu Mati jeszcze nie dokończył swojego domku. Poletko takie jak zawsze. Podjedziemy do garażu mojego. Garaż jest bardzo symboliczny, ale chodzi o to, żeby po prostu w bardzo podstawowym zakresie zabezpieczyć tego minibajka. Nie wiem, dlaczego mam straszne lagi na obrazie, ale to w obrazie. Ciekaw jestem, jak będzie w nagraniu wyglądało. Pewnie się okaże, że się nie nadaje do niczego i będę musiał wszystko <laughs> nagrywać od nowa. <laughs> Zauważyłem, że bardzo dużym problemem są nocne hordy, szczególnie takie, które przychodzą w środ- środku nocy, kiedy na przykład na serwerze są dwie, trzy osoby albo, albo jedna. Regularnie tutaj do Wita się włamują. Także Wito, wstawiłem ci tutaj taki parapet. Teraz będzie im trudniej tam wleźć do tego okna, żeby, cię, żeby tam dopaść ciebie. Bardzo ciekaw jestem też tych drzwi. Po co Wito sobie zrobił drzwi tutaj? <laughs> A nie, to nie są nawet drzwi, patrzcie. <laughs> Super to wygląda. Chociaż naprawdę, Wito, twój dom, twoje gmaszysko wygląda jak takie, taka wizja szalonego architekta, naprawdę. <laughs> Super rzecz. Super, strasznie mi się podoba. Mimo że, że jest naprawdę przedziwny ten budynek, to, to ma to swój styl i charakter. O, tutaj najnowszy, najnowszy nasz gracz na serwerze. Tutaj gra Timber, ma swój domek. Dzisiaj przyszedł do nas dołączyć. Ma w bardzo podstawowym zakresie to na razie urządzone. <laughs> Tutaj, tutaj jeden z graczy już parę dni grających, Trumian, ma swoją bazę. O, i skrzynkę na listy nawet postawił. <laughs> Tak, mamy metro, jak spójrzcie na czat. Z Radzu wybudował, wybudował podziemną, to już wam w następnym odcinku pokażę. Wybudował tutaj korytarz taki bardzo długi i potem drugi korytarz bardzo długi tutaj, żeby można było do tej kopalni dotrzeć. Także naprawdę kawał, kawał dobrej roboty <laughs> zrobił. Okej, mam nadzieję, dzisiaj znowu budowlany odcinek wyszedł. Bardzo przepraszam was za to, ale po prostu to było trzeba kiedyś zrobić. A niestety trudno mi jest pracować tak dużo poza kamerą. Także muszę, muszę więcej teraz się skupić troszkę bardziej na przygodach, które mam nadzieję uda mi się wreszcie zrobić. Wybrałbym się trochę pozwiedzać, bo tutaj, tutaj dużo się dzieje, zobaczcie. Wygląda na to, że to jest mocno, mocno taka okolica wyłożona jeziorami. Fajnie byłoby się zastanowić, czy może by tutaj jakiegoś miasteczka bagiennego nie zrobić. Trzeba by tam dokładny zwiad zrobić. Okej. Bardzo dziękuję za waszą uwagę dzisiaj. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję i jeszcze raz zapraszam do oglądania do kolejnych odcinków. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia. Cześć!